Grażyna Wilczyńska z Instytutu Niepokalanej Matki Kościoła. Jestem Wielkopolanką, więc formacja moja oazowa była związana z archidiecezją poznańską. Natomiast dziś mam powiedzieć o tym, o działalności księdza Franciszka Blachnickiego w Lublinie. Zjawił się tutaj w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, a więc już jako czterdziestoletni mężczyzna, po jedenastu latach intensywnej pracy duszpasterskiej, ponieważ święcenia kapłańskie otrzymał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, a więc z mnóstwem różnych doświadczeń, zarówno w parafii, jak i na terenie diecezji, czy nawet o zasięgu ogólnopolskim, jaką była krucjata wstrzemięźliwości. Studia na K U L-u, które wybrał, były jego drugimi studiami. Rozpoczął je na sekcji pastoralnej Wydziału Teologii Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Swoją pracę licencjacką poświęcił wypracowanej przez siebie wcześniej metodzie dziecięcych rekolekcji zamkniętych pod nazwą Oaza Dzieci Bożych, ale tak jak mówiłam, był to człowiek z całym bagażem rozmaitych doświadczeń, więc studia swoje traktował nie tylko jako okazja do zdobywania wiedzy czy stopni naukowych, ale do, jak sam mówił o tym, do skonfrontowania tej wizji, która w nim była i tych doświadczeń, które nazbierał przez lata, z tym, z nauką Kościoła, z pedagogią czy z teologią nawet wychowania. No i potem także w następnych latach wnet zaczął się w sześćdziesiątym drugim roku Sobór Watykański drugi, więc także konfrontowanie rozmaitych swoich doświadczeń z nauczaniem, które przekazywał Sobór. Swoją pracę licencjacką napisał bardzo szybko, w sześćdziesiątym trzecim roku. Tak jak mówiłam, była poświęcona oazie Dzieci Bożych, tej metodzie. Okazało się, że po gruntownym przebadaniu jej, że spełnia wszystkie wymogi katolickiej teologii wychowania.
To dało bodziec, pewność do kontynuowania oaz. Już w sześćdziesiątym trzecim roku właśnie ksiądz Blachnicki wznowił oazę. Dwa lata później obronił już doktorat, który później przekazał w formie podręcznika dla studentów. To był doktorat poświęcony pośrednictwu zbawczemu w ujęciu Franciszka Ksawerego Arnolda. I to potem zostało przygotowane przez księdza Franciszka Blachnickiego jako część pierwsza teologii pastoralnej ogólnej. Podręcznik dla studentów Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Pięć lat później już miał gotową habilitację. Ona była poświęcona eklezjologicznej dedukcji teologii pastoralnej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku ją napisał, a już w następnym roku przekazał w formie podręcznika pod tytułem Teologia pastoralna ogólna, część druga, z dopiskiem tego tytułu, który nosiła rozprawa habilitacyjna. Warto powiedzieć, że już w sześćdziesiątym drugim roku dołączyły do księdza Franciszka Blachnickiego i w następnych latach sześćdziesiątym trzecim, sześćdziesiątym czwartym pierwsze osoby z zespołu Niepokalanej, którym ojciec się opiekował od lat pięćdziesiątych, był jego ojcem duchownym. To jest ważne o tyle, że osoby pomogły ojcu przez swoją pracę, przez to, że były katechetkami, to, co wypracowywał, sprawdzać niejako w praktyce, od razu wdrażać na przykład zasady odnowionej katechezy w katechezie, którą prowadziły zarówno Gizela, jak Zyta. Przyszły też do Lublina Joanna i Zuzanna. One również pomagały księdzu Franciszkowi Blachnickiemu. Na przykład Joanna nauczyła się wykonywania mikrofilmów i w ten sposób, przygotowując mikrofilmy, pomagała przy pracy habilitacyjnej księdzu Franciszkowi Blachnickiemu. Zytka natomiast przepisywała różne cytaty z różnych pozycji, które ojciec zaznaczał. Ale też już później angażowały się w pomoc księdzu Franciszkowi Blachnickiemu, który rozwijał szeroką działalność. Można powiedzieć, że wszystko się mieściło w teologii pastoralnej, ale dla łatwiejszego opisu czy wskazania działalności księdza Franciszka Blachnickiego można wyróżnić takie działy, którymi się zajmował, a więc to teologię pastoralną ogólną, która mówi o podstawach, zasadach budowania żywego Kościoła, A bardziej szczegółowo to zajmował się katechetyką, liturgiką. Z liturgiką była związana odnowa liturgii, którą przyniósł Sobór Watykański drugi, którą ksiądz Franciszek Blachnicki bardzo się zaangażował. No i z kolei z liturgią, z odnową liturgii było związane jego zaangażowanie w krajowym duszpasterstwie ministrantów. Najpierw, bo już od chwili, od roku jego powstania w sześćdziesiątym czwartym roku do tamtego zespołu dołączył ksiądz Franciszek Blachnicki i szybko stał się, jak to się mówi dzisiaj, motorem w tym gronie. Przygotowywał podstawowe dokumenty na temat, na przykład wytyczne dla duszpasterstwa ministrantów. Chodziło o to, żeby w miarę szybko przyswoić zarówno zalecenia dokumentów soborowych, jak i ujednolicić sposób sprawowania funkcji liturgicznych w liturgii, bo dotąd panowała różna praktyka. Spróbuję teraz przedstawić pokrótce te działy, którymi ojciec się zajmował, co było z nimi związane. Mianowicie z teologią pastoralną wiąże się jego zaangażowanie w wykłady z tej dziedziny, w ćwiczenia i także on przyczynił się do powstania już w sześćdziesiątym ósmym roku Instytutu Teologii Pastoralnej. Nie tak jak dotąd była to sekcja pastoralna Wydziału Teologicznego, ale Instytut Teologii Pastoralnej na K U L-u. On też przyczynił się do powstania Studium Formacji Pastoralnej, co w latach posoborowych było bardzo ważne, bo jeśli odnowa soborowa miała wejść do parafii, to musieli najpierw dobrze się z nią zapoznać księża pracujący w parafiach. To może tak krótko o tym dziale. Jeśli chodzi o katechetykę, to ojciec właśnie zajmował się odnową katechezy, był zwolennikiem katechezy kerygmatycznej, przygotowywał podręczniki dla studentów katechetyki fundamentalnej, katechetyki szczegółowej. Miał wizję kilku tomów tej katechetyki. Nie wszystkie udało się zrealizować, ale jest skrypt czy podręcznik dla studentów katechetyka fundamentalna i potem jako katechetyka szczegółowa, część piąta, formacja służby liturgicznej. Prowadził też wykłady, ćwiczenia, prowadził seminaria magisterskie, był promotorem kilkudziesięciu prac magisterskich z tego zakresu.
Jeśli chodzi o liturgikę i związaną z nią odnowę liturgii, to również ojciec prowadził wykłady, pisał artykuły dotyczące liturgii, prowadził ćwiczenia, no i zwracał bardzo uwagę na kształtowanie poprawne codziennej Eucharystii. Już w sześćdziesiątym piątym roku z jego jakiejś inspiracji, przy jego współudziale powstał lubelski zespół liturgistów, zrzeszający zarówno kadrę naukową Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, jak i duszpasterzy zaangażowanych przy kościele jezuitów, samych księży jezuitów też. Spotykali się tam w gronie osób i dyskutowali o, now-, o sposobie wprowadzenia w życie nowych dokumentów soborowych dotyczących liturgii, przede wszystkim Konstytucji o Świętej Liturgii. Żeby upowszechniać zasadę odnowy liturgicznej, zespół wyjeżdżał też w Polskę, w różnych miastach prowadził wykłady dla duchowieństwa. A innym sposobem upowszechniania tego, co wypracowywał lubelski zespół liturgistów, był biuletyn odnowy liturgii. Ważne, znowu wrócę do roli naszych pań przy ojcu, bo pierwszy numer tego biuletynu został wykonany w postaci odbitek fotograficznych. Nie można było drukować. Za bardzo ojciec miał złe notowania u władz komunistycznych, więc trudno było się spodziewać, że pozwolą drukować. A następnych kilka numerów było przepisywane na maszynie przez nasze panie. Biuletyn odnowy liturgii ukazywał się w nakładzie ośmiuset egzemplarzy. Można sobie wyobrazić, ile razy trzeba było przepisać na maszynie, żeby dotarł do wszystkich chętnych posiadania go czy zapoznania się z nim. Lubelski Zespół Liturgistów organizował też sympozja liturgiczne, które były formą przedyskutowania w szerszym jeszcze gronie nowych dokumentów soborowych. Niektóre sympozja liturgiczne odbywały się w Krościenku, bo tam nasze panie przygotowywały bazę noclegową i jeśli chodzi o wyżywienie, żeby mogło się odbyć takie sympozjum. W wyniku tych działań dotyczących liturgii i teologii, związanych z teologią pastoralną, ojciec powołał w siedemdziesiątym trzecim roku studium formacji pastoralno-liturgicznej. Wcześniejsze studium formacji pastoralnej odbywało się na K U L-u, to było tak zwane studium wtorkowe, zjeżdżali na nie księża z całej Polski. Natomiast studium formacji pastoralno-liturgicznej odbywało się na Sławinku, w domu który ojciec nabył w sześćdziesiątym ósmym roku z myślą o tym, że właśnie tutaj będą mieszkali ludzie duchowni i świeccy, którzy, jeśli chodzi o osoby duchowne, będą stanowiły wspólnotę kapłańską. To był sześćdziesiąty ósmy rok. Ojciec bardzo żył ideą powołania wspólnoty kapłańskiej, która mogłaby żyć według wskazań Soboru Watykańskiego drugiego, wskazań dekretu dla kapłanów i także tutaj mogło się odbywać później studium formacji pastoralno-liturgicznej. Pierwsze lokum dla księży, jeśli chodzi o taką stronę materialną, o posiłki, to było na ulicy Warszawskiej. Dom na ulicy Warszawskiej ksiądz Franciszek Blachnicki nabył w sześćdziesiątym czwartym roku. Najpierw mieszkał tam sam z kilkoma osobami świeckimi, młodymi, które formował, a później ten dom przekazał naszemu instytutowi, a sam zamieszkał właśnie w domu na ulicy wówczas Armii Ludowej siedem, potem było Armii Ludowej jedenaście, dziś jest księdza Wojciecha Danielskiego jedenaście. Ten dom to był zwyczajny dom jednorodzinny, ale ojciec przystosował go właśnie na potrzeby Krajowego Ośrodka Formacji Służby Liturgicznej, bo rozpoznał jako krajowy duszpasterz służby liturgicznej od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, że potrzebne jest temu duszpasterstwu zaplecze naukowo-dydaktyczne i takie miejsce, gdzie będzie można przygotowywać materiały liturgiczne dla poszczególnych grup. Ksiądz Franciszek Blachnicki zmienił nazwę Krajowego Duszpasterstwa Ministrantów na Krajowe Duszpasterstwo Służby Liturgicznej, ponieważ do służby liturgicznej wliczał nie tylko ministrantów, ale i lektorów, kantorów, i organistów, i zakrystianów czy zakrystianki. Patrzył szeroko i dla wszystkich tych grup przygotowywał pomoce liturgiczne na poszczególne okresy roku liturgicznego i poszczególne niedziele. Także szeroko patrzył na sprawę. Zresztą to cechowało księdza Franciszka Blachnickiego, że patrzył zawsze szeroko, całościowo na zagadnienie. Dlatego też jak powstało to studium formacji pastoralno-liturgicznej, to prosił o wykłady najlepszych naukowców z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Z tym studium są związane nazwiska na przykład księdza profesora Adama Ludwika Szafrańskiego, czy później księdza Krakowiaka, księdza Mieczysława Brzozowskiego, z którym się zetknął mieszkając w pierwszych latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt pięć na Podwalu u sióstr kanoniczek. Było to studium nie tylko przekazujące wiedzę, ale właśnie formujące. Była tam szkoła także formacji kapłańskiej. Krajowy Ośrodek Formacji Służby Liturgicznej wypełniał swoje funkcje na rzecz Krajowego Duszpasterstwa Służby Liturgicznej, ale także na rzecz Ruchu Żywego Kościoła, która to idea pojawiła się bardzo wyraźnie w świadomości ojca w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku i potem, jak zmienił ten ruch nazwę na Ruch Światło-Życie, to służyło to miejsce ruchowi Światło-Życie i służy ono nadal. Co robił ksiądz Franciszek Blachnicki jeszcze tutaj w Lublinie, to oczywiście prowadził też działalność formacyjną dla osób związanych z ruchem Żywego Kościoła. Tutaj przygotowywał osoby, które co sześć tygodni wyjeżdżały w Polskę, by przeprowadzić i dostarczyć materiały na Dni Wspólnoty Służby Liturgicznej, bo wówczas ten ruch Żywego Kościoła skupiał najwięcej młodzieży ze wspólnot służby liturgicznej i to zarówno młodzieży żeńskiej, jak i męskiej. Jako krajowy duszpasterz służby liturgicznej wypracował dziesięcioletni program formacji tej służby, zarówno żeńskiej, jak i męskiej, rzecz no, unikalną w skali światowej. Zapraszany był też do różnych środowisk naukowych poza Polską, z tym, że wyjazdy na takie spotkania naukowców skutecznie blokowała władza komunistyczna, nie przyznając paszportu. Po raz pierwszy dostał ksiądz Blachnicki paszport w roku siedemdziesiątym pierwszym albo siedemdziesiątym, przepraszam, nie pamiętam dokładnie, kiedy odbywała się pielgrzymka księży więźniów obozów koncentracyjnych. Wtedy ksiądz Blachnicki jako więzień Auschwitz brał udział w tej pielgrzymce i wtedy też mógł zapoznać się z tym, co dzieje się w kościele na Zachodzie. Myślał też całościowo, tak jak mówiłam, więc jeśli zaistniał Instytut Teologii Pastoralnej i żyła w nim idea żywego Kościoła, to chciał, żeby ten Instytut Teologii Pastoralnej funkcjonował jako Instytut Diakonii Żywego Kościoła, miał odpowiednie zaplecze, kierował różnymi ruchami, więc pierwszy to był ruch kapłański realizujący się poprzez wczasy kapłańskie, później oazy kapłańskie, potem elitarny ruch dziewcząt pod nazwą Oaza Niepokalanej, wywodzący się właśnie z Oaz Niepokalanej. Elitarny ruch chłopców nazwał ministrantami.
Jeśli chodzi o kapłanów, to właśnie próbował stworzyć taką wspólnotę kapłańską, o której już wspominałam. I także myślał o ruchu rodzin. W sześćdziesiątym ósmym roku w oazach dla kapłanów mówił już o potrzebie przeszczepienia na grunt polski ruchu w rodzaju Equipe Notre Dame, z którym się zapoznał już wcześniej. I ostatnia taka gałąź elitarna to było apostolstwo dorosłych, które nazwał Kościołem Żywym. Na to wskazują jego notatki umieszczone w książce Życie oddałem za Kościół. Można sobie poczytać, jak szeroko ojciec widział sprawę, jak całościowo ogarniał zagadnienie. Chciał działać skutecznie na rzecz budowania Królestwa Bożego. To była jego idea życiowa. Królestwo Chrystusa przez Niepokalaną. Jeszcze chcę wspomnieć, że w związku z działalnością liturgiczną ten zespół liturgistów miał takie trzy miejsca, kościoły eksperymentalne, gdzie to, co zostało przez liturgistów omówione, wypracowane, zaproponowane jako forma sprawowania, celebrowania poszczególnych sakramentów, czy oczywiście według wskazań i dokumentów soborowych. To były kościoły właśnie jezuitów na Królewskiej, Kościół Akademicki K U L i Kaplica Dobrego Pasterza w Krościenku. Nie da się oddzielić działalności księdza Franciszka od ruchu Żywego Kościoła, od Instytutu Niepokalanej Matki Kościoła i od ruchu Światło-Życie, więc z konieczności, mówiąc o tym wszystkim, co robił ksiądz Franciszek Blachnicki w Lublinie, trzeba wspomnieć także o tych środowiskach. Chcę to powiedzieć jeszcze, bo zaczęłam wątek tego domu na ulicy dziś księdza Wojciecha Danielskiego jedenaście, że to był zwykły jednorodzinny dom i ksiądz Franciszek go dostosował do potrzeb Krajowego Ośrodka Służby Liturgicznej. Przede wszystkim przez to, że podniósł dach na jednej, drugiej domu i w miejscu, gdzie kiedyś był tylko niski strych, wybudował kaplicę. Kaplica jest pod wezwaniem Niepokalanej Matki Kościoła i świętego Maksymiliana. Kaplica ta była poświęcona już w siedemdziesiątym pierwszym roku, więc w ubiegłym roku obchodziliśmy pięćdziesięciolecie jej istnienia, a wcześniej przed kaplicą, która była poświęcona ósmego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, siódmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku był poświęcony ten dom, to miejsce, jako Krajowy Ośrodek Formacji Służby Liturgicznej, poświęcony przez biskupa Kałwę. Pięć lat później kardynał Wojtyła poświęcał kaplicę na Kopiej Górce siódmego czerwca siedemdziesiąt sześć. To takie dopowiedzenie tylko. Dziękuję.